Czołem wszystkim, ja jestem Dixu i dzisiaj zaczynam granie z Zergiem. Tydzień grania Zergiem. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Na razie zrobię sobie małą rozgrzewkę. Odpaliłem grę z replaya, czyli tak naprawdę jakbym grał sam. A dlaczego odpaliłem z replaya? Ponieważ po prostu chciałbym, żeby tutaj żadnego laga nie było i że mógł sobie na spokojnie ćwiczyć praktycznie sam. Jak widzicie, mam haczerkę. Spamuję tak, jakbym grał Protosem. O. Czemu by nie porzucać swoich starych nawyków? Lepiej je wykorzystać także do innej rasy. Tylko troszeczkę je dostosowałem. Hacze mam pod piątką. Oczywiście to zupełnie inne hotkeje mam na klawiaturze niż tutaj są pokazane. Ja żadnych liczb nie używam. Używam zestawu klawiszy Decor. Polecam Wam. Jeśli jesteście zainteresowani, to odsyłam do Team Liquid. Czemu to jest fajne? Po prawej stronie klawiatury mam wszystkie przyciski, używam właśnie I, O, P do spamowania. I czemu prawa strona klawiatury? Po prostu kciukiem fajniej jest naciskać Ctrl i Shift niż małym palcem. Dużo wygodniej. Poza tym wszystkie pozycje kamery mam pod ręką, wszystkie grupy mam pod ręką. Wszystko w zasięgu palców, także wszystko bardzo szybko idzie. Pięcioma palcami, palcyma, jak to mówi Indy w swoim poradniku, operuję. Także to jest bardzo ważne. No i tyle. Bardzo podoba mi się core, polecam Wam. Pozycję kamer używa się wciskając hotkeje razem z shiftem, przez co ciągle trzymając shift możecie, patrz, z shiftem używam pozycji kamery, żeby wrócić do maina, czyli shift, pozycja do maina i klikam na minerałki. Także jakby moja probka zbudowała pylona, mógłbym spokojnie wcisnąć shift, wrócić do bazy i trzymając shift wrócić na minerałki, także od razu zakolejkowałbym komendę dla probki. Nie wiem, czy zrozumieliście, ale to jest bardzo fajna, przydatna rzecz. Nie myślę, co tutaj gram. Chcę po prostu ustawić sobie jakąś tam coś tam e, zergowego w bazie, żeby poćwiczyć zaraz multitasking. E, pokażę Wam właśnie, jak ćwiczę multitasking. Nie wiem, czy to można łatwo przełożyć na zerga, zaraz się okaże, bo zwykle ćwiczę protosem. Ale zobaczymy. Chodzi o to, żebym, może kojarzycie taką mapę jak Multitasking Trainer, to będzie coś podobnego, tylko że samemu sobie coś takiego zrobię. Samemu będę e, ustawiał, gdzie chcę ganiać tą jedną jednostką na środku mapy. I jednocześnie będę chciał, e, jednocześnie będę chciał oczywiście makrować. Czekam, aż mój pool się skończy, żeby zrobić dwa queeny.
Aha, tragicznym zergiem jestem, jak widzicie. Nigdy nie grałem na ladderze zergiem. Tylko jakieś teamówki co najwyżej, dlatego mniej więcej wiem, jak się hotkey używać. Ale to wszystko. Na tym moja wiedza zergowska się kończy. Jakiegoś jednego linga bym chciał zrobić, ale najpierw musi mi się Overlord skończyć. Eee, także, żeby coś tutaj wam opowiadać, to powiem, co będę grał w kolejnych poszczególnych matchupach. Także po pierwsze w Z V Z będę grał mutaliski i zerglingi z dwóch, trzech baz. Zobaczymy, jak się uda. A w pozostałych grach w Z V T będę grał Baneling Busta, którego postanowiłem samemu stworzyć. Nie będę spisywał jakiegoś builda, tylko samemu spróbuję zrobić fajnego builda Baneling Bustowego. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Będę nagrywał moje próby. Natomiast jeśli chodzi o Protossa, Z V P, no to będę raczej improwizował, chyba będę robił Roach Hydra, trzy bazy. Spróbuję anulować Tosowi bazę. Spróbuję e, samemu wziąć trzecią bazę, zrobić jakąś fajną technologię, Roach Hydra z upgrade'ami. Będę dużo skautował, żeby się nie wbić na jakiegoś all-ina, bo wiemy, że to się tylko all-inować umieją. E, I, I tyle. I na razie będę ćwiczył z tymi czterema, trzema e, strategiami na ladderze. Stworzyły mi się już jakieś linki? Jeszcze nie. E, czemu wysłałem te cztery dronki? Otóż one posłużą mi jako rogi takiego kwadratu, po którym będę biegał zerglingiem zaraz. A to bieganie zerglingiem będzie symulowało mikrowanie, czyli operuję jednostkami, czyli biegam zerglingiem od dronki do dronki i jednocześnie staram się pilnować injektów, tak jak właśnie teraz to zrobiłem. Patrzcie, nigdy nie grałem zergiem, a dzięki pozycjom kamer potrafię bardzo szybko robić injekty, także bardzo polecam wam Cora i używanie pozycji kamer. To jest super wygodne. Dlaczego umiem tak szybko przeskakiwać między bazami i zmieniać hotkeya? Po prostu u Protossa używałem tego do chronoboosta i stąd mi to zostało. O, właśnie widzę, że pasek haczy się skończył. Dwie queenki, inject. Binduję nową haczę. W drugiej robię queenkę. O, nie zrobiłem. Tutaj robię queenkę. I tyle. I teraz przechodzimy do mojego kwadracika, bo już mi się lingi chyba skończyły. Tak. Ty, lingu, będziesz biegał. Nie będę robił takiego shifta. Na razie tylko raz zrobiłem. Jak dobiegnie, staram się od razu przerzucić na drugą rąkę. Od razu na drugą rąkę. Od razu na drugą. Jeszcze to troszeczkę rozszerzę. I na drugą dronkę. Nie wydaje się to za bardzo skomplikowane, bo nie jest. Ale zaraz będę starał się jednocześnie makrować. Także O, wracam do mojego linga. A, kamera mi uciekła. Mam zepsutego scrolla w myszce. W ogóle używam jakiejś awaryjnej myszki. No i patrzcie. I wracam do linga. I super sprawnie mi to nie wyszło, ale przynajmniej zrobiłem injecta. I z czasem mam nadzieję, że będzie mi to wychodziło. Teraz spamuję po to, żeby widzieć pasek na hatcherce przelatującej, kiedy mi się inject kolejny załaduje. Widzicie? Tutaj. W międzyczasie oczywiście wypadałoby robić armię, także w momencie, gdy e, będę robił injecta, zaraz potem będę chciał zrobić parę zerglingów. O, teraz trzeba zrobić injecta. Mój ling właśnie dobiegł, idzie dalej. I teraz przydałoby się jakąś armię zrobić, czyli I, J, J, powiedzmy będę robił po dwa lingi, klikam na te lingi, dodaję do grupy kontrolnej i każę im przyjść tutaj. I wracam do mojego linga i biegnę do dronki, spamuję dalej, patrzę, kiedy będą injecty gotowe, patrzę w róg, żeby widzieć mojego supply'a, spokojnie mogę sobie poradzić, z takim supply'em nie muszę jeszcze overlorda robić. O, widzę, że skończyła mi się, skończyły mi się injecty. Wracaj, Queenko. Ta Queenka pójdzie do tej haczy i tyle. Eee, wracam do moich lingów. Lingi na środku mm, będą służyć jako moja pozycja kamery, czyli jak będę makrował, makrował, makrował przy haczach, potem wrócę sobie z hotkeya do moich lingów na środku i wracam do biegania moim lingiem tutaj. Widzicie? Takie coś spróbuję robić. I będę tak robił aż do końca mojego limitu i to będzie trening mojego multitaskingu. O, trzeba zrobić nowe larwy. Tak, wracam z hotkeya do moich lingów i wracam do mojego biegającego linga. Z czasem mam nadzieję, że będzie mi to wychodzić troszeczkę szybciej. Tak, dodaję do tych lingów, każę im tu przybiec. Pilnuję injektów. Pilnuję supply'a. Zaraz będę musiał injektować. O, i teraz potem jak ruszę tego linka, od razu idę injektować. I wracam do tych linków, biegam linkiem. I robię nowe linki, dodaję je. Super. No i lecimy dalej. W miarę nieźle to zergiem wychodzi. O, zaraz będę musiał znowu injektować. Oczywiście to jest super monotonne. Można potem to rozwijać o jakieś rzeczy jak rozstawianie overlordów i tak dalej.
Super. Dwa linki. Będę chyba więcej tych linków robił, żeby szybciej tego supply'a się pozbyć. Biegam lingiem, biegam. I jak już załapaliście mniej więcej ideę, możecie chyba nawet wyłączyć ten filmik i przejść do następnych moich ćwiczeń zergowych i prób robienia builda. O, szyba injecta! O, i teraz nawet zdążyłem prawie jak mój link dobiegł. Także naprawdę dużo taki trening mechaniki wam daje. Polecam. A potem oczywiście idziemy na laddera, ale ranked jakieś można sobie zagrać. O, overlordy by się przydały. Je dodam powiedzmy do innej grupy i każę im gdzieś w róg mapy lecieć. Wracam do mojej armii, wracam do mojego linga. O, zaraz znowu trzeba będzie injecty robić. Z czasem widzicie, troszeczkę więcej nam tutaj się dzieje, ale nad wszystkim da radę zapanować. Spamuję, przyglądam się, czy mogę injecty robić. Za chwilę inject będzie. Nowe linki. O, i już to w miarę sprawnie wychodzi, widzicie? Warto robić takie ćwiczenia, naprawdę. Chyba zakończę już ten filmik, nie ma sensu wam pokazywać, jak to robię, aż do dwustu limitu, bo jeszcze dużo tutaj zostało. Więc ja się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnych moich zergowych zabawach. Cześć!